Dzień dobry szanownemu gronu. Jest godzina dziewiąta zero dziewięć, a zatem punktualnie, jak przedwojenne pociągi, rozpoczynamy naszą, no można powiedzieć, codzienną już, rutynową rozmowę o sprzedaży, a którą pięknie nazwaliśmy Salespresso, czyli kawa i rozmowa, tak można powiedzieć. No już nie będę mówił, że
Espresso to ja mam, ty tam jakąś tam kawę dużą.
ja mam kawę dużą śniadaniową, ale powiem ci dlatego, że ja już mam za sobą rano, wiesz, bo ja tu wcześniej wstaję, tyle kaw, że już bym po prostu padł, był, że użyję trybu zaprzeszłego.
Okej. Mhm. Mhm.
Ale właśnie, z kim ja rozmawiam? Rozmawiam z Mariuszem Rachlewiczem, naszym konsultantem.
Tak jest.
I wczoraj, przypomnę ci, yy, poruszyłeś taki temat fuck-upu twojego, który z, z pozoru by byłby nawet nie fuck-upem, tylko takim właściwie, żeby przyklasnąć, czyli fajnie, prawda?
Mhm.
A z drugiej strony wydawałoby się fajnie.
Wydawałoby się, nie? Nie?
I przyszło mi do głowy wczoraj dwie rzeczy. Po pierwsze, że to jest w ogóle ciekawa sztuczka z takiej perspektywy negocjacyjnej troszeczkę, że ja ci jako twój adwersarz, czy w tym przypadku klient, który chce coś wynegocjować, mówię, słuchaj, mam dla ciebie zaskakującą yy, wiadomość, trzymaj się mocno, coś naprawdę, co cię ucieszy.
Mhm. Mhm. Trzymaj się mocno. <laughs> Mhm.
Ja się zresztą bardzo cieszę z tego, czyli wprowadzam taki, taką atmosferę takiego cudownego, wspólnego sukcesu, po czym jakby komunikuję ci to, czego chcę.
Mhm. Tak. Mhm.
W tym przypadku żeście sobie, rozumiem, rozmawiali, no ale musimy tylko cenę ustalić w związku z tym i w zasadzie głupio jest ci w tym przypadku jakby no trochę przestać celebrować to.
Mhm. W sprzedaży to się nazywa świetlana przyszłość.
No tak, taka się na przyszłości, ale głupio ci jest tak postawić trochę, no ale come on, to, to cieszę się bardzo, ale to niestety tak nie wygląda, bo się boimy tej porażki, no nie?
<laughs> Mhm. No wiesz, tutaj masz dwie rzeczy do, do, do przemyślenia i to takiego szybkiego i dlatego ja, ja mówiłem o, ty, o tych scenariuszach, że warto e, w tych kategoriach myśleć i przewidywać różne rzeczy, bo stoisz trochę w okraku, nie?
Mhm.
Mówisz, jest już na wyciągnięcie ręki, już witasz się z gąską, już jesteś w ogródku, nie? Ale z drugiej strony mówisz, a jak przestrzelę, no to ktoś mi zaraz powie, panie Mariuszu, no, niech się pan nie wygłupia, no. Kontrakt jest cztery razy dłuższy niż za-, zakładaliśmy, nie? No i mówisz, no nie, to bez sensu. I włącza ci się diabełek, jak tu aniołek, to tu diabełek, nie? I mówi, stary, no musisz pojechać tam po minimum, no bo jak nie, no to wtedy wiesz, będzie katastrofa, nie?
Tak. No, zawsze można sobie powiedzieć, no dobra, to trochę tutaj zrobię taniej, ale potem zrobię drożej.
Mhm.
To też myślę na pewno jest związane z takim trochę naszym, po pierwsze, poczuciem własnej wartości, czyli krótko mówiąc, jeżeli nawet odrzucę ten projekt, to co zrobię?
Mhm.
To znaczy, czy jestem na tyle rozpoznawalny, czy mam na tyle umiejętności, czy mam na tyle klientów, że umiem zasypać ten dołek, który tam się pojawi.
Mhm. Mhm.
No a po drugie, jak mi idzie biznes na dziś, to znaczy, czy jestem, oprócz tego, że tam mogę mieć poczucie samozajebistości, ale idzie mi tak sobie. No sporo jest takich ludzi się w internecie, szczególnie, którzy właśnie tak trochę budują wizerunek wielkiego człowieka sukcesu, ale na koniec dnia nie mogą spłacić kredytu, prawda?
Mhm.
Więc to trochę jest tak, jakby jak mi idzie budżet, to ja mam, zresztą to chyba jest taka, zobacz, prawidłowość, że jak...
Tak. No to jest bardzo naturalna rzecz, że nie? Jakby twoja taka pozycja sprzedażowa jest zupełnie inna, jeżeli nie wiem, masz spokój, masz zrobiony plan, tak, czy nie wiem, czy masz zabezpieczone tam środki na, na funkcjonowanie na najbliższy, najbliższy czas, to automatycznie też łatwiej ci się roz, rozmawia i też na więcej sobie możesz pozwolić, ale mimo wszystko, to ja cały czas będę wracał do tego, inaczej się rozmawia, jak jesteś przygotowany na różne opcje, nawet te takie e, ze świetlaną przyszłością, a zupełnie inaczej, jak ktoś cię, jak ktoś cię zaskoczy, nie?
No właśnie.
I mówisz, kurczę, trzeba na, na szybko coś kombinować.
No dobra, super.
Hmm?
Bardzo Ci dziękuję. To oczywiście jest jakaś tam zawsze pytanie o to, co mogę z tym zrobić jeszcze. Czy na przykład mogę wrócić do mojej, mojej pani potencjalnej klientki i powiedzieć: pani dyrektor, tak z takim wielkim entuzjazmem i radością wyszedłem od pani, yy, a potem przyznam pani szczerze, nie, ale potem przyznam pani szczerze, jak w tej radości i, i tych, tych emocjach, rado, ra, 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 wie pani, takich, takich trochę, wyra- które są wyrazem pani zaufania do mnie, jak sobie usiadłem i po, policzyłem sobie, co ja właściwie się, na co ja się zgodziłem, to wiem, że teraz na, na jakby na, na kark nastawiam i reputacja na stole moja leży, ale ja chyba muszę się wycofać z tej takiej umowy i chciałbym jednak wrócić do rozmowy, bo jak sobie to dobrze policzyłem, to się okazuje, że to nie jest, nie, nie jestem w stanie tego zrobić w ogóle.
<laughs> Czy jak co chcesz powiedzieć? Policzyłem, no tak. Mhm.
Myślę, że taki tekst byłby do zaakceptowania?
Wiesz co, to jest, to jest generalnie piękna zagrywka. No, pod warunkiem właśnie, że nie tam brylujesz, opowiadasz, to to nie ty, ale rzeczywiście ta twoja pozycja wyjściowa jest całkiem niezła. No i tutaj wracając do tego zaskoczenia, jak już przemyślałeś temat, to, to dla mnie jest to absolutnie dopuszczalne, nie?
Bo to jest trudne, ale wydaje mi się, że to jest jedyne rozwiązanie, które możesz zrobić, no bo tak, potem będziesz przez cały rok żałował.
Mhm. Żałował, tak?
I przede wszystkim też no, my też wiemy i co więcej, wydaje mi się, że klienci czasem to wiedzą, szczególnie w usługach.
Tak. No.
Ja zresztą też yy, trochę też klientom o tym mówię, że słuchajcie, oczywiście cena zawsze jest ważna, ale też musimy wszyscy pamiętać, że ludzie trochę też pracują dla marży i dla pewnej radości.
Mhm.
Jeżeli, i to może radość nie, nie jest tutaj najlepszym słowem, ale trochę też jest tak, że zadowolenie i pewnej satysfakcji.
Mhm. Zadowolenie. Nie?
Jeżeli ja pracuję nad projektem, na którym ja czuję, że to jest też dla mnie opłacalne, to daje serce, daje zaangażowanie i tak dalej, a jak jestem za bardzo dociśnięty, to się nagle okazuje, że zaczynam to bagatelizować, trochę nie chcę tego robić, wiesz, bo to jest takie zobowiązanie, które podejmujesz długoterminowo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co innego, kiedy coś sprzedałem taniej, a dobra, trudno, pójdę dalej, a co innego, kiedy się umawiam z klientem na cały rok i muszę przez cały rok trochę żyć w takim poczuciu, że ja prawie robię po kosztach.
Tak. Jednorazówka tam poszła dalej. Tam. Mhm. Mhm. Mhm.
I mi się wydaje, że to jest klient, który tego nie jest w stanie zrozumieć, tylko trochę tak przyłapałem pana, panie Mariuszu, na tym, że pan się zgodził.
Mam cię, tak, tak, no, dokładnie, no.
Chwileczkę, no albo jest pan poważnym człowiekiem, albo pan poważnym człowiekiem nie jest.
Mhm. Mhm.
Czyli wiesz, trochę tak jakbyśmy chcieli cię przyłapać, no już powiedziałeś, to musisz to... No, ja uważam, że trzeba się wycofać z tego. Nawet kosztem jakby trochę swojej reputacji.
Wiesz co? Mhm. No, jeżeli... Ja bym tutaj nie mieszał reputacji, bo to, co powiedziałeś, to jest znów taka piękna zagrywka sprzedażowa dla mnie, kiedy z pełną otwartością, szczerością, tak, tak powiedziałeś, nie?
Ale to nawet nie jest zagrywka, to jest prawda.
Znaczy, nie, ale no okej, no to jakby powrót do klienta i trochę wyłożenie kart na stół w takiej atmosferze szczerości, otwartości, mając na myśli, nie wiem, długofalową współpracę, długofalową relację, dla mnie jest super, super, nie może nie zagrywką, super odpowiedzią na coś takiego, tak, jeżeli się zaskoczyłeś.
No tak, no bo muszę sobie jakoś z tym poradzić, no nie? Bo to jest na pewno lepsze.
<clears throat>
No dobra, słuchaj. Yy, ale mam inny case, bo my, to nie jest mój case, ale mamy trochę takich komunikatów tutaj od ludzi i niektórzy tam się dzielą jakimiś swoimi własnymi fuck-upami.
O, twój? <laughs> Mhm.
Niektóre to są takie wprost fuck-upy, a niektóre takie nie do końca i ten twój też trochę tak się dobrze wpisywał, bo tak można powiedzieć z różnych perspektyw był raz fuck-upem, raz nie fuck-upem.
Mhm. Aha. No wiesz, no takie klasyczne, że tam poszedłem i zczyścili, no to wiesz, nie byłoby zabawy.
Tak. Słuchaj, ja, ja ci powiem, ja ci powiem może nawet nie tyle fuck up, to taki trochę tak, taka, taka pewna prawidłowość. Rynek, wyobraź sobie rynek farmaceutyczny. Jak akurat ty znasz, ja też bardzo dobrze znam, lubię ten rynek, on, jakoś mi się zawsze wydawał ciekawy.
No bardzo dobrze znam to. Mhm.
No ale jak wiadomo, na takim rynku farmaceutycznym jest tak, że ten, nazwijmy to, nasz sprzedawca, który nie nazywa się przedstawiciel medyczny, naukowy, jak zważ, tak zwał.
Przedstawiciel medyczny albo a farmaceutyczny, tak.
Oczywiście yy, można powiedzieć w pewnym sensie, że ludzie mają budżety i mają do zrealizowania targety i tak dalej, natomiast no jakby oni sami nie lubią o sobie myśleć w kategoriach sprzedawców i w niektórych przypadkach
No tam, bo tam się mówi o promocji, tak?
po pierwsze, a po drugie czasami jest to tak skomplikowany, złożony, bardzo merytoryczny produkt, że naprawdę jestem bardziej doradcą takim, te, nie chcę powiedzieć technicznym, ale merytorycznym niż sprzedawcą.
A nie. Mhm. Tak. Mhm.
No ale mniejsza z tym. Zadaniem większości tych przedstawicieli oczywiście jest, jest, ale jest wpływanie, perswazja delikatna na różne sposoby, ale spowodowanie, żeby ten lekarz, czy tam może być też farmaceuta, ale w tym konkretnym przypadku akurat lekarz i to na dodatek jeszcze to był yy, ortopeda, bo to było w tej linii ortopedycznej.
Gdzieś na końcu trzeba, ta jest cyfra, nie? <laughs> Mhm. Mhm.
Żeby on promował pewne rozwiązanie, czyli jakiś preparat, a nie inny preparat, prawda?
Tak. Mhm. No, trzeba, właśnie trzeba dodać, że na, z reguły na dane schorzenie jest piętnaście tysięcy opcji, nie?
A nie preparat. Na rynku masz, jest tak, z czego są, <clears throat> prawda, te oryginalne, czyli te takie pierwsze, prawda, ale potem już na rynku jest dostęp fury różnych preparatów z tą samą substancją aktywną, no ale trzeba działać.
Tak. Mhm. Mhm.
No i teraz sytuacja jest taka. Odwiedzasz człowieka,
Trzeba się wczuć w rolę tego przedstawiciela.
no, tak, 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 mówię tak, odwiedzam, od, odwiedzam gościa no miesiące, prawda, bo to jest właściwie tam zawsze jest jakiś retargeting, ale to jest miesiące.
<laughs> Mhm. Tak, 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 tak.
No i super relacja. No fajnie się gada.
Mhm.
Jeszcze ma, on jest takim kajtowcem, ten przedstawiciel, więc ten, a ten też kajtowiec też, też, czy wiesz, więc mają wspólne tematy. I jest dużo sympatii. I więc nie ma żadnych obiekcji. Tak, to jest zajebisty tam, ten, wszystko fajne, bo to akurat, bo to akurat jest taka sytuacja, w której to z kolei ten ortopeda w ogóle sprzedaje też te preparaty i używa sami, i to jest prywatne.
Tak, bardzo mi się podoba, wszystko fajnie, przeczytałem tam. Mhm. Mhm.
Ale kurna, sprzedaż nie idzie.
Mhm. Patrzysz w cegiełki, a tam, a tam zera.
Pa, że nie idzie sprzedaż i nie idzie sprzedaż. I wiesz, i, no, no, i on mówi, i, i ten przychodzi, mówi, no ale co, no nie, no bo to nie ma takich pacjentów, bo akurat tutaj są inni, albo pacjent ma swój własną propozycję, tak. Ale ja już robię, robię, już robię, no przecież robię, też polecam, robię, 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 no nie? I ty, kurczę, chodzisz, chodzisz, chodzisz i nic się nie dzieje, czyli jakby nie drga nic i cały czas jest dobra relacja.
Mhm. Tak.
I ten przedstawiciel mówi, słuchaj, no dzwonię, rozmawiam, mamy dobrą relację, wydaje się, że no nie, nie może jeszcze, on też nie będę mówił jaką, ale prezentuje bardzo poważną organizację, mhm.
Firmę.
właśnie taką oryginalną, czyli, czyli tam badania i tak dalej, i dupa. I teraz on mówi, dobra, to co ja, co ja robię źle, prawda? Co jest nie tak?
Mhm.
I nie pozwolę ci teraz yy, odpowiedzieć na to pytanie, natomiast to jest dla ciebie, dam ci czas do...
Zadanie domowe.
Nie, to jest to pytanie domowe.
<laughs>
Zastanówmy się, bo to jest taki case, który, wiesz, może spotkać każdego, kto prowadzi pracę ze swoim klientem długofalowo, prawda?
Mhm. Długofalowo. Tak.
Który, i to takim klientem, my to mówimy nie to, że, że on kupuje, tylko poleca, prawda?
Mhm.
Czy tak zwany vendor bardziej, prawda?
Mhm.
Czyli że on, nie wiem, to może być ktoś, kto oferuje różne rozwiązania i chciał, chcielibyśmy, żeby moje rozwiązanie prowadził.
Dokładnie.
To jest trochę tak można uogólnić.
Mhm.
No ale to jest taka sytuacja, która się bardzo często zdarza.
Mhm.
I zastanowimy się, co tu mogło pójść nie tak, okej?
Dobra.
No a wy też już myślcie, myślcie. Jutro zaczniemy kminić temat.
Do zobaczenia.